A co to dzisiaj będzie? Nachosy. Tak, kochani, dzisiaj robimy nachosy na dwa sposoby. Pokażę Wam dwa przepisy na nachosy. Jeden będzie ultra szybki. Myślę, że te składniki każdy z Was będzie posiadał w swoim domu. I przepis taki konkretny, od podstaw dla osób, które lubią pobawić się w kuchni. Głównym składnikiem nachosów jest mąka kukurydziana. To właśnie dzięki niej uzyskujemy tą taką charakterystyczną chrupkość, kruchość i tą taką teksturę. No ale zaraz zapytacie się mnie, Paula, ale co do tych nachosów? Same nachosy? No właśnie nie, słuchajcie. Idealnie do nachosów sprawdzi się guacamole, które jest na bazie awokado, czosnku oraz limonki, chociażby też pomidorowa salsa. No i myślę, że też super sprawdzi się przepis, a w sumie to nie przepis, bo w sumie co to za przepis, połączenie majonezu z ketchupem. Myślę, że też fajnie właśnie sprawdzi się w formie sosu do nachosów. Ale my dzisiaj nasze nachosy przygotujemy z sosem serowym. Także pokażę Wam dzisiaj przepis na nachosy w dwóch wersjach oraz na mój przepis na sos serowy. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, dzięki czemu jestem w stanie rozwijać mój kanał, nagrywać dla Was więcej filmów. No i co, zostawiajcie łapki w górę, jeśli ten przepis Wam się podobał. No i piszcie, sugerujcie mi, co ewentualnie chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. A ja już Was, Aha. A ja już Was zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynamy od przesiania mąki. Mamy jedną szklankę mąki pszennej, jedna szklanka mąki kukurydzianej, pięć łyżek oleju, czy też nawet oliwy i na koniec szklankę ciepłej wody. Ja chyba sobie wleję tą wodę przez jakąś ściereczkę, bo strasznie się szklanka mi nagrzała. Tak więc przy wyrabianiu ciasta koniecznie uważajcie, żeby się nie poparzyć. Następnie dodajemy paprykę ostrą. Ostra jest tutaj. Ja daję tak na oko, ale możecie dać łyżeczkę, półtorej łyżeczki. Ogólnie nie bójcie się przypraw. Następnie daję sobie chilli, również na oko, ale dajcie tak, myślę, z pół łyżeczki. Papryka słodka, jedna łyżeczka papryki słodkiej. Przede wszystkim sól. Myślę, że tak z pół łyżeczki soli. I ja sobie daję jeszcze odrobinę pieprzu kolorowego. No i teraz zabieramy się za ugniatanie i wyrabianie ciasta. Ja do tego założę sobie rękawiczkę. Woda, słuchajcie, nie musi być gorąca. Ważne, żeby była ciepła. Moja woda miała jakieś osiemdziesiąt stopni i to jest naprawdę tak optymalnie.
Patrzcie, tak powinno wyglądać wyrobione dobrze ciasto. Patrzcie, jakie ono jest elastyczne, widzicie? Niczym właśnie ciasto na pierogi. Ono musi być takie fajne, elastyczne, nie przyklejać się do łapek. Odstawiamy nasze ciasto na jakieś trzydzieści minut, a my się zabieramy za zrobienie nachosów w drugiej wersji. Dobra, kochani, przechodzimy do naszej drugiej wersji nachosów, które będziemy robili z placków tortilli. Najpierw bierzemy miskę i przygotujemy naszą marynatę. Potrzebujemy oliwę czy też olej. Następnie wlewamy wodę, no i nasze przyprawy. Tu sobie troszeczkę bardziej zaszalejemy, bo dodamy również papryki wędzonej. Ja również daję na oko, ale możecie dać sobie tak po pół łyżeczki każdej z przypraw. Dajemy tak paprykę wędzoną. Następnie ja daję sobie jeszcze zioła prowansalskie, ale dosłownie odrobinę tych ziołek. O, myślę, że wystarczy. Tych ziół możecie dać tak jedną czwartą łyżeczki. Papryka już była. Następnie czosnek granulowany. Też tak z pół łyżeczki czosneczku. Papryka ostra. Nie żałujcie przypraw, pamiętajcie. Dobra, papryka słodka. No i na końcu chilli, sól i pieprz. No i mieszamy wszystko. Zbieramy smaczki nasze z brzegów miseczki. Nic się tutaj nie może zmarnować. Bierzemy naszą tortillę i będziemy ją smarowali z dwóch stron. Ogólnie jeśli macie taki specjalny pędzelek do smarowania, to polecam Wam posmarować tą tortillę właśnie takim pędzelkiem. Ja niestety gdzieś zagubiłam swój. Tak więc przekładamy ją na drugą stronę. Ok. I smarujemy. Dobra, przechodzimy do krojenia. Dobra, i tak pokrojoną tortillę przekładamy sobie na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Dobra, no i co? Wstawiamy do piekarnika sto siedemdziesiąt stopni, dziesięć minut.
Dobra, będę profesjonalna. Mamy stolnicę, mamy wałek, mamy nasze ciasto. Możemy trochę okruszyć stolnicę też mąką pszenną. Dzielimy ciasto na dwie części. Pamiętajcie, żeby rozwałkować ciasto w taki sposób, żeby ono było naprawdę mega cienkie, niczym kartka papieru. No i słuchajcie, ja zazwyczaj to ciasto kroję na takie trzy cztery centymetrowe paski. Jeszcze zanim pokroicie ciasto na trójkąciki, polecam porobić trochę dziurek. Dobra, przechodzimy do smażenia naszych nachosów. Olej mamy już w garnku rozgrzany i pojedynczo wrzucamy każdego nachosa. Przechodzimy do zrobienia sosu serowego. Do garnka wrzucamy masło i czekamy, aż nam się roztopi. Jak już masełko mamy roztopione, dodajemy sobie mleko, a dokładnie sto pięćdziesiąt mililitrów i czekamy, aż wszystko nam się podgrzeje. Na końcu dodajemy dwieście gramów tartego sera. Najlepiej oczywiście, jeśli użyjecie sera cheddara. Ja niestety nie mam już takiego sera w domu, więc użyłam zwykłego sera edamskiego. Starłam go na grubych oczkach. Ja jeszcze tutaj dla smaczku dodam sobie odrobinę chilli. Patrzcie tylko na tą konsystencję. Oczywiście jak on przestygnie, to on zrobi się jeszcze bardziej gęsty, tak więc tym się nie przejmujcie. Dobra, kochani, nachosy mamy gotowe. Tutaj mamy wersję nachosów z tortilli, a tutaj mamy nasze nachosy z mąki kukurydzianej. No to zaczynamy, co? Pamiętajcie, że ten sos serowy, on zrobi się bardziej gęsty, jak już Wam troszeczkę przestygnie. Uwielbiam w ogóle sos serowy. Uuu, ostre. Słyszycie? Jakie chrupiące? Mega dobre. W życiu bym nie pomyślała, że nachosy z tortilli mogą być tak dobre. Naprawdę jak dla mnie mega przepis. I nie dość, że jest przepyszny, to przygotowanie zajmuje Wam niespełna pięć minut. No i oczywiście wersja pieczona.
Jak dla mnie naprawdę mega, polecam wytestować. Przechodzimy do naszych nachosów z mąki kukurydzianej. Tutaj troszeczkę jest więcej pracy. Trzeba przyznać, że ugniatanie, wyrabianie ciasta, czekanie jeszcze pół godziny na to ciasto, później smażenie. Ja ogólnie te nachosy często robię też w wersji pieczonej. Tak więc jeśli nie lubicie smażyć czegoś na głębokim tłuszczu, możecie śmiało włożyć je do piekarnika. I chyba bodajże zazwyczaj piekę je w stu siedemdziesięciu stopniach bądź w stu osiemdziesięciu. Gdzieś Wam tutaj mm, w rogu wyświetli się temperatura, w której piekę. Ale teraz najważniejsze, testujemy. Ale ten sosik teraz fajny się zrobił. Mm. Ale fajnie chrupiące. Pamiętajcie właśnie, że w trakcie robienia to ciasto musicie rozwałkować naprawdę bardzo cieniutko, niczym kartka papieru. Czym cieniej, tym cieńsze nam wychodzą nachosy. No i przede wszystkim trzeba dziurkować to ciasto, bo ja na niektórych nachosach przyznaję się, że już nie dziurkowałam ich. I mamy takie właśnie charakterystyczne bąbelki. Też bardzo dobre nachosy w wersji właśnie smażonej. Mniej intensywne w smaku niż te nachosy z tortilli, ale też naprawdę bardzo, bardzo dobre. Jeśli mam być z Wami szczera, to wybrałabym jednak te nachosy z tortilli. Przede wszystkim ze względu na to, że robi się je naprawdę bardzo szybko i jak na to, w jakim czasie je się robi, są naprawdę przepyszne. No i dla osób, które nie lubią zbytnio kombinować w kuchni i nie posiadają jakichś większych zdolności kulinarnych, naprawdę ten przepis jest mega. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, którą wersję Wy wybieracie, czy nachosy w formie tortilli, czy nachosy z mąki kukurydzianej. Ja Was zapraszam za tydzień na mój kanał. Zabieram się za jedzenie moich nachosów. Jeszcze raz zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do pozostawienia łapek w górę. Dziękuję Wam za to, że dotrwaliście ze mną do końca. Buziaki!